Cześć! Dzisiaj będziemy mówić o jednej z kluczowych zmian, którą możesz wprowadzić na swojej stronie w Shoperze, a mianowicie zmianie nagłówka H1 na kategoriach produktowych wraz z dodaniem stronicowania nagłówka H1. We wcześniejszym filmie pokazywałem już Wam, jak dodać paginację, ale dotyczyła ona nagłówków H1, które nie są zmienione z domyślnych. Ta prosta, ale skuteczna modyfikacja może mieć ogromny wpływ na to, jak wysoko Twoja strona będzie pojawiać się w wynikach wyszukiwania, przyciągając więcej potencjalnych klientów. Przygotuj się na porcję praktycznych wskazówek, które pozwolą Ci w pełni wykorzystać potencjał Twojego sklepu. Zaczynamy!
Partnerem kanału jest holding Prime Avenue Group, realizujący projekty techniczne w zakresie marketingu i reklamy. Do grupy należą BrandLife, agencja brandingowa z 40-letnią tradycją, Agencja Wrocławska, Digital Marketing 360, propseo, techniczne SEO, SEM, Viral Mood, Video Marketing, Coders Pilot, automatyzacja procesów biznesowych, BrandLight, branding w wersji light, Networth, mastermind dla przedsiębiorców.
Przejdźmy sobie do kategorii dla niej. I w tym miejscu chcielibyśmy zmienić nagłówek H1 bez zmiany nazwy kategorii dla niej. Aby to wykonać, musimy zalogować się do panelu administracyjnego. Następnie po zalogowaniu musimy sobie wejść w wygląd i treści, następnie wygląd sklepu, obecny szablon graficzny i do edycji zaawansowanej. Następnie klikamy Ctrl F, następnie wpisujemy product i nas będzie interesował, tak jak we wcześniejszym filmie, ten plik i klikamy edytuj. I tak jak we wcześniejszych filmach polecam skopiować sobie nasz plik do notatnika i wtedy możemy już działać. Następnie będzie nas interesował wiersz 22, od 22 można powiedzieć do 32. Tutaj w tym miejscu. I teraz dodamy do tego kodu dodatkowy kod, który będzie odpowiedzialny za zmianę nagłówka H1. Ja, żeby nie tracić czasu, przygotowałem ten kod wcześniej i go teraz wkleję. Najlepiej będzie, jeżeli go wkleimy pod promocjami. Klikam Enter i wklejam nasz kod. <laughs> I teraz w sumie mamy dwie rzeczy, które są najbardziej nam potrzebne. Pierwsza rzecz, mamy tutaj nasze ID. Te ID jest przypisane do każdej kategorii w naszym sklepie w Shoperze. Zduplikuję sobie kartę i pokażę Wam, w którym miejscu.
Teraz mamy kategorię i mamy kategorię dla niej. I teraz w tym miejscu tutaj mamy nasze ID. I te ID jest przypisane dla każdej kategorii, te ID jest inne. Jeżeli będziemy chcieli wybrać sobie na przykład kategorię spodnie, widzimy, że nasze ID jest równe 25. Nas jednak interesuje kategoria dla niej. Widzimy, że nasze ID wynosi 21. Przechodzimy jeszcze raz do edycji pliku i teraz w tym miejscu wpisujemy nasze ID do kategorii, którą chcemy edytować. Ja wpisuję 21. Następnie w tym miejscu ustawiamy nasz nagłówek H1, jaki chcielibyśmy, aby po prostu był na tej konkretnej podstronie. Ja na przykład dam sobie nagłówek na przykład ubrania dla niej. I tutaj jeszcze mamy dodatkowy warunek, w który dodaje nam nasze stronicowanie właśnie do tego zmienionego nagłówka H1. Następnie klikamy zapisz. Przechodzimy do naszego sklepu i odświeżamy. I widzimy, że mamy zmieniony nagłówek H1, przy czym nazwa kategorii zostaje bez zmian. Przejdźmy jeszcze sobie do drugiej strony i widzimy, że mamy tak samo dodane stronicowanie do nagłówka H1. I to by było na tyle w dzisiejszym poradniku. Dzięki za to, że dotrwałeś do końca. Mam nadzieję, że informacje, które dziś przekazałem, okażą się cenne w rozwoju Twojego sklepu internetowego. Ale zanim się pożegnamy, mam dla Was małą niespodziankę. Jeśli chcesz zdobyć kod, który użyłem w filmie, to wystarczy, że klikniesz łapkę w górę pod tym filmem, zostawisz dowolny komentarz poniżej, a następnie napiszesz na naszą skrzynkę pocztową kontakt@propseo.pl hasło nagłówek H1. Wtedy my odezwiemy się do Ciebie i podeślemy Ci link do arkusza z kodem. Pozdrawiam.